Witam ponownie, tutaj cały front wschodni, teraz zaczynamy grupę południe. I jaka jest sytuacja? Sytuacja jest taka, że oni się ciągle bronią na granicy. Jak widzimy, 19 punktów siły bojowej, 10 punktów, 11, 17. To są cholernie silne dywizje. Ale co się stało? Możemy ruszyć naszymi wojskami aliantów, czyli Węgry. Czy możemy ruszyć wojskami Rumunii? Możemy. Więc otworzyła się zupełnie nowa linia frontu. Notabene. Nie, nie możemy się jeszcze ruszyć Finlandią. Jeszcze wujek Mannerheim próbuje potraktować, zastanawia się, co robić. No dobra. Zaczynamy tutaj. Będziemy próbowali redukować ten pocket, przynajmniej zamknąć go. Jak widzimy tutaj, to jest kontrola nasza, więc te tutaj oddziały, okay, będą się już są w potrzasku. One jeszcze mają znaczną siłę bojową. Tu nic nie ma, ok. Więc co tu robić? Piechotę używać do redukowania tutaj tych oddziałów zamkniętych w tych kleszczach i żeby odcięli ich od ucieczki. Natomiast pancerne na dalszy atak, więc jak to teraz zrobimy? A więc tak. Zobaczymy, ile tu mam piechoty. Ta piechota musi pójść tutaj jak najdalej. Więc im damy tutaj. Widzimy, ta piechota jest jakaś bardzo szybko maszeruje. Chłopcy jakoś mają dużo WF-u mieli. <laughs> Ci mają 16. Damy ich tutaj, żeby ich zamknąć, dobrze? Dalsza piechota, co my tu mamy? Ok, damy ich tutaj do Tarnopola. Zamykamy te kleszcze po prostu. Dobrze. Dalej mamy co? Tą piechotę. Ok. Ta siła bojowa jest 24. W ogóle ją ignoruję. Nic jej nie atakuje. Po prostu nie obchodzi mnie to. W ogóle mnie to nie obchodzi. Wchodzimy na 11. Oj, tu jest nieprzyjaciel. To nie wiedziałem, że tu coś jest. Niedobrze. Trzeba go zaklinować. I go zaklinujemy. Chciałem tutaj wejść. Dobrze.
Mamy te, teraz się robią, ten Kessel się robi prawdziwy, zaraz ich zaklinujemy. Gdzie jest dowództwo? Dowództwo damy gdzieś tutaj, ale chwileczkę, chwileczkę. Tu mamy... Trzeba dalej kontynuować. O mój Boże, 23 siły bojowej. No, zamknęliśmy ich najlepsze wojska tutaj. To była ta siła, co miała pójść na Rumunię i Węgry. Oni mieli tutaj przeczesać, zdobyć Ploeszti w Rumunii i zająć tu te góry, żeby nie było zaopatrzenia. No to są ich najlepsze oddziały tutaj, co żeśmy ich właśnie zrobili to. Więc no, będziemy próbowali je tutaj zaklinować. To jest bardzo duża siła bojowa i ich trzeba tutaj zablokować. Po prostu ich trzeba zablokować. Czy tu możemy coś zrobić, żeby zablokować tutaj tą dywizję pancerną? Możemy. Bardzo dobrze. Okej, dobrze, tu jest. Dobrze. No, jak widzimy, 3 dywizje piechoty, 24 obrony i siła bojowa to jest bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo. Więc zostawimy ich w spokoju. Teraz tak. Robimy te okrążenia, prawda? Robimy te okrążenia nawet piechotą, robimy te okrążenia, żeby po prostu ich zaklinować. Tak? Security dywizja. To nic, że to jest security. Ich też używamy na front. Ich także używamy na front. Więc będziemy ich tutaj zakneblujemy. Dobrze. Mamy te okrążenia dalej. Czy tu są jakieś piechoty, które możemy użyć? Nie jeszcze. Nie obudziły się. Ta górska się obudziła, znaczna siła bojowa. Dobrze. Czy możemy tutaj coś zrobić? Okej. Oni nawet ich nie rozpoznali, to są takie słabe wojska. No ale cóż, Węgrzy teraz. Podejdziemy tutaj, zobaczymy, co tu jest grane. Okej. Jak widzimy przez górę, on ma 32 ruch, 32 aktywacje, ale on się porusza przez góry, tutaj jest obstawiony. Więc Ten cały 32 ruch został przez to, że przez te góry. No jak widzimy, w wojsku przez góry ciężko się przechodzi. Dobrze, zaatakujemy tych. To jest NKWD. Czy oni sobie z nimi poradzą? Nie, nie poradzą sobie. To nie jest problem, ale oni nie mogli sobie nawet poradzić. Górska dywizja nie mogła sobie poradzić z NKWD brygadą. Więc to nie jest dobrze na przyszłość nam widzi się, jak będziemy używać te wojska. Dobrze, co my tu jeszcze mamy? Mamy to wojsko tutaj. I możemy go użyć na 16. Dobrze, wyskok. Wyskok daleki. To nic, że on jest poza tam dowództwem rangi. To mnie to nie obchodzi. O, znalazł niestety tutaj nieprzyjacielski blokujący. Niedobrze. Co my tu mamy? Tu jest tylko dowództwo. Okej. Czy możemy tu jakoś wejść? Możemy. Będziemy redukować po prostu to pomału. Jak widzimy, nie będziemy go redukować jeszcze teraz. On jest zbyt silny. Po co mają nasi żołnierze tak zginąć? Bez sensu. Niech oni tu stracą więcej zaopatrzenia. W tym tutaj przy Lwowie było masa wojska, tak jak już mówiłem, no nie będę się powtarzał, i było masa zaopatrzenia także dla nich, na to natarcie, więc no więc tak, będziemy redukować, ale nie teraz. Ok. Blokujemy ich tutaj, blokujemy tutaj. Tutaj na południe trzeba gdzieś pójść, po prostu dopaść do tej linii na Żytomir i Żytomir Kijów, to jest oś natarcia nasza. Więc co tu zrobić? Czy możemy tych odciąć tutaj? Co my tu mamy? Mamy dowództwo. Aha, tu mamy. Dobrze. Odetniemy ich zaraz. Co my robimy? Odcinamy teraz ich od zaopatrzenia. To jest security, z marszu to robimy. Po prostu mamy gdzieś. Odepchnęliśmy go. Teraz tak, co tu jest? Też jakaś dywizja jest. Czy mamy jakąś tutaj dywizję piechoty, co by mogła tu zobaczyć, co tu jest grane? Mamy. Poprowadzić trochę rozpoznanie. Okej, jest dywizja piechoty. Bardzo silna zresztą. Co mamy tutaj? Tutaj mamy zmotoryzowany. Więc niech on nam tutaj rozpozna teren przy Żytomirze.
No i dalej jazda. Dobrze, tu jest blokuje, ale daleko się posunęliśmy. Przepraszam, teraz proponuję sobie wziąć to dowództwo. Tak, żeby było blisko tutaj linii frontu, żeby dowódca wiedział, co się dzieje i żeby te oddziały były w zasięgu radiowym dowództwa, dowodzenia były w zasięgu. Ok. Mamy tutaj też lotnictwo, ale to damy później. Tu mamy szybki oddział. Gdzie my go damy? Przetniemy tutaj węzeł kolejowy. Przy Winnica. Ok. Dobrze. Teraz gdzie pójść? Tu czy tu? Pójdziemy tu, jak najbliżej na wschód. Przecięliśmy ten węzeł. Dobrze. Mamy dwie pancerne. Mamy pancerną tutaj. Więc gdzie tutaj pójść? Czy można tu zrobić jakieś okrążenie? Tutaj nie warto robić okrążenia. Ale. Okrążymy tutaj tą jednostkę, czy tutaj pójść? No, ile mamy tych zmotoryzowanych tutaj? Nie za dużo. Nie za dużo, niestety. Tak. Tu by się przydało zmotoryzowane jeszcze. Czy tutaj zrobić coś? Co tu zrobić, żeby tych odciąć? No, jest warto się zastanawiania tutaj. Dobra, zobaczymy, czy tu nie możemy nic zrobić nimi. Jak widzimy, tu jest masa wojska, jeszcze nie wykryci. Okej. Niech tam przynajmniej Rumunia pomoże w tym okrążeniu tutaj. Idziemy po prostu, niech te kleszcze będą silniejsze. Okej. Och, mamy rumuńską czołgową dywizję, pancerną dywizję. Ciekawe, jaki oni używają sprzęt. No mają trochę niemieckiego, okej. Nie widzę czołg, mają czołgi R45, to są francuskie lekkie czołgi. O rany, co oni używają? Siła bojowa jest 4. Okej, siła bojowa jest 4, ale Damy ich tutaj. Niech oni zaklinują. I zdobyliśmy i rozwaliliśmy im jeszcze lotnisko tutaj. Niech oni zaklinują to wszystko tutaj. Dobrze. Dobrze. I uwolnią mój pancerny tutaj. Czy możemy tutaj jeszcze wprowadzić jakąś dywizję? To jest chyba rumuńska czy niemiecka? To jest... Tak. Co tu Rumuni mogą zrobić jeszcze dla nas? Trzeba podejść pod Winicję. Próbuję zawsze robić te, przecinać węzły kolejowe i robić te okrążenia, robić te pakiet, te Kessel. No ale cóż, nie zawsze można, nie zawsze można odcinać ich. To, co tutaj odcięliśmy, to, co tutaj odcięliśmy, to i tak jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. To są ich najlepsze oddziały. No dobra, co teraz robimy? Gdzie tu jest dowództwo? Dowództwo jest w zasięgu, więc ruszymy najpierw. Dobrze. Zrobimy okrążenie. Idziemy na Proskurow. Ok. Ten węzeł kolejowy, jak widzimy, łączy się tutaj. Przez Proskurow wszystko idzie, więc to był majstersztyk tutaj. Oni teraz nie mają zaopatrzenia. Te węzły kolejowe nie mają zaopatrzenia. Jak widzimy, wszystko szło przez Proskurow. Więc jest cudownie i wspaniale. Dalej damy tutaj... Który to był ten korpus tutaj? 13 pancer, trzeci korpus, ok. Czy tu możemy coś zrobić takiego fajnego jeszcze? Ok, damy tutaj bliżej zaopatrzenie. Nie zaopatrzenie, tylko korpus pancerny. Dowodzenie jego. Teraz tak. To mi się nie podoba, że ta dywizja piechoty jest w pancernym korpusie. To bez sensu jest. Co my tu mamy? Za dużo nie mamy. Który to jest korpus? XXX4. Dobrze. Ty, kochanie, idziesz na XXX4. Czyli ten. Żebyś nie był mi tu w pancernym zagonie. Bez sensu jest. Natomiast ty jeszcze będziesz rumuńska. Później cię weźmiemy na zagon pancerny niemiecki. Tu są bardzo silne te siły. One będą blokowane przez Rumunów. Niech one się tam wycieńczą. Są przerwane i tak. Co tutaj mamy? Dobrze, spróbujemy zrobić tutaj okrążenie ich, przynajmniej dwóch. Okej, to jest blokowanie z marszu. Ciach.
Rozwalone. Przepięknie. Idziemy tutaj. Mamy jeszcze 16. Dobrze. Dobrze. A nawet bardzo dobrze i wspaniale. Nie wiem, co tutaj jest. Nie obchodzi mnie to. Sojusz w potrzasku. Idziemy na Winicję. Skoro już tak dobrze nam poszło. Ten węzeł kolejowy. Okej. Czy w Proskurow tutaj zostawić coś? Czy możemy zająć Winicę z marszu? Oto jest pytanie. Tak jest. Tu były zdezorganizowane oddziały. Nie, nie możemy zająć z marszu. To nic. To nic. Okej. Jesteśmy poza tą rzeczką. On w Winicję wstawił 3 dywizje. 2 dywizje czołgowe, pancerne i 97. NKWD Brygadę Obrony Pogranicza uciekła mi. Więc to jest bardzo duża siła bojowa. Co tutaj jest? Tu coś też jest. Nie wiem dokładnie co, ale coś jest. Dobrze. Idziemy pancerną. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Dobra. Trzeba tę linię obrony, co on próbuje tutaj zrobić, trzeba ją nadszarpnąć. Zobaczymy, co tu jest. Tu nic nie było, to było tylko zaplecze. Lotniska polowe i dowództwo. Więc nie mógł się wycofać za bardzo. Okej, ten korpus tutaj weźmiemy dowództwo. Tu jest jeszcze moja brygada SS, to jest Das Reich podobno. Chyba, tak myślę, że to też można użyć. Okej, widzimy znaczną siłę bojową, którą my teraz będziemy próbowali okrążyć. Okej. I teraz tak, czy możemy to zrobić to, że zrobimy 3 dywizje. I teraz nie 3 dywizje, tylko 3 oddziały z dywizji. Ok. Żeby go okrążyć. Ok, to jest trochę ryzyko. Ta dywizja już jest, jak widzimy, podzielona na części, ale mamy lepsze okrążenie tutaj. Zobaczymy, czy będziemy im mogli pomóc. Dobrze, przeczeszemy go tutaj. Atakujemy spoza tam rzeczki, ale okej. Teraz, co możemy zrobić, żeby pomóc im?
Dobra, pójdziemy w bank, idziemy na Żytomierz, zobaczymy, co to jest. Okej. Która to jest korpus? Trzeci. Damy korpus dowódczy tutaj. Okej. Mamy jeszcze jakieś szybkie oddziały? Mamy. Mamy, absolutnie mamy. SS Das Reich, zmotoryzowana. Gdzie możemy tutaj pójść? Ach, on jest tutaj chroniony przez... On jest obstawiony tutaj. Jojoj, on mi tu psuje szyki. Ja myślałem, żeby szybko nim pójść. Niestety szybko nim nie pójdziemy. Okej. Czy mamy jakąś w zasięgu piechotę, co nam może pomóc? No mamy, ale one blokują tutaj nam właśnie te okrążenia. Ech, tą górską możemy gdzieś tutaj dać. Ona jest bardzo silna. Dobrze. Ta też jest bardzo silna. Dowództwo jest OKH. Ten korpus jest podporządkowany od razu tym głównemu dowództwu. To jest rezerwa. Okej. Mamy to gdzieś. My idziemy jak najbardziej na wschód i damy tą dywizję potem jakiemuś innemu korpusowi. Po to są rezerwy, żeby je wykorzystywać. Co tu dalej robić? No cóż, czy możemy tutaj jakoś pójść? Ja nie wiem, co tu jest. No tak, tu coś jest. To było głupie z mojego punktu, że z mojego punktu widzenia nie widziałem tego, ale to było głupie, mogłem przewidzieć, że tu są jakieś jednostki. Tu jest nieprzerwana linia kolejowa, <coughs> więc to jest problem. To jest problem. Co tu teraz robić? Szkoda, żeby on się tu męczył. Tutaj był, nic nie robił. Więc wyczyścimy sobie pole. Ok, rozwaliliśmy. Dobrze. Dalej, przecinamy po prostu to. Ok. Dobrze, to były już rozgromione oddziały. Gdzie teraz pójść? Czy zrobić tutaj coś takiego, że dojdziemy do nich tutaj? Czy tą linię Ok, rozwaliliśmy tą linię. Dobra, tego z marszu, bo po prostu bez sensu, żeby tu się nam patałatał. Jakiś rejon umocniony, beznadziejny. I nie jest źle. Czy tutaj ruszyć ich? Czy tutaj ruszyć ich? I później oni i tak rozwalimy ich tutaj. Wydaje mi się, że tak.
Ruszyć ich tutaj gdzieś do Żytomira, gdzieś tutaj bliżej, żeby byli po prostu bliżej. Tak, tu ich ruszymy. Do pomocy. I tak jest tutaj ich dowództwo, więc nawet mi się udało, przypadkowo. Okej. Teraz tak, czy mamy jeszcze oddziały zmotoryzowane? Nie. Tutaj są okrążeni, ale ciągle mają zaopatrzenie. Co było w tym Lwowie i Stanisławowie i Tarnopolu, to były straszne zasoby. No dobra, co nam zostało? Zostało nam Rumunia, zobaczymy później.